W środę rusza piąta edycja Wrzesińskiego Weekendu Muzycznego, jednej z największych plenerowych imprez w Wielkopolsce. Tegoroczną gwiazdą numer 1 jest Krzysztof Krawczyk, który zagra 1 maja. Szczegóły zdradza nam Szymon Krajniak, szef promocji ratusza.
Krzysztof Krawczyk, najszersza publiczność, znają każdy, od młodszego pokolenia do bardzo zaawansowanego. Drugi dzień, szczególnie jak się w ubiegłym roku udało nam, ziścił się, czyli młodzież ma swoje chwile, grupa Enej grająca żywiołową muzykę, no i Kamil Bednarek, współczesne reggae i myślimy, że to będzie zdominowany dzień przez młodzież. A trzeciego dnia Golec Orchestra też myślę, że dość szeroko. Ja stawiam na Krzysztofa Krawczyka, że będzie najwięcej osób. Ciekawą rzeczą będzie Park Dzieci Wrzesińskich, bo tam w tym roku jeden z mieszkańców Wrześni, który prowadzi działalność, że tak powiem, rozrywkową, postanowił zrobić tam takie małe miasteczko z, nazwijmy to sobie tak potocznie, z dmuchańcami. Będą dmuchańce, będą jakieś, nie wiem, czy nie będzie minigolf, różne rzeczy, z których będzie można skorzystać przez całe 3 dni, czyli 1, 2 i 3 maja.
W czasie trwania weekendu muzycznego odbędą się imprezy towarzyszące, w szczególności rodzinny rajd rowerowy. Pogodę z Wrześni będzie zapowiadała Omena Mensah z TVN Meteo.